Siemanko, z tej strony Walbo T V, witam was w moich walniętych audiologach. Dzisiaj razem ze mną jest...
Siemano, z tej strony M B N jeden dwa trzy Full i witam was w moich mo- beznadziejnych audiologach.
Beznadziejnych, powiadasz.
A te walniętych.
No, walnięte i moje beznadziejne, czyli M B N. No dobra, nieważne. E, więc o czym mieliśmy dzisiaj mówić?
No.
A, aha, i w ogóle czemu się spotykamy w, w, w jednym audiologu we dwóch? No, chodzi tutaj o sprawy organizacyjne, a mianowicie o sprawy serwerowe.
No.
Planujemy otworzyć serwer Minecraft y, Multiplayer. No cie.
Dla was przez wakacje.
Tak, czyli to będzie trzydziestego czerwca, czyli to jest za niecały miesiąc, no. I takie małe pytanie, jak, jak ty widzisz ten serwer, powiedz mi?
Cóż, ja myślę, że to będzie raczej coś takiego, że będzie otwarty wtedy, gdy będziemy my grać. Na przykład tam po trzy... Nie, coś będziemy wbijać, gdy będzie będą jakieś osoby na nim. I grać z nimi.
No, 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 no.
Albo jakieś eventy robić na escape'ach.
Ale nie będzie otwarty tak, że, tak, że wiesz, tak, że normalnie dla ludzi.
Wiesz co? Ja myślałem, żeby zrobić po prostu tak, że dla naszych widzów damy po prostu I P na tym właśnie... Albo, no, że nie na tym, ale na jakimś przyszłym dialogu, z którym będziemy otwierać serwer, albo na jakimś filmie.
No.
I po prostu tylko nasi widzowie będą mieli te I P.
A jak to I P gdzieś wycieknie na przykład?
To, to, to nie istnieć ten, ten serwer, nie? Po wakacjach.
No, ale na razie... Na, na razie ten, na razie i tak nic, nie będzie żadnego I P, bo jeszcze nie ma serwera, nie?
Albo będzie zamknięty przez nie.
Ale myślę, że jeżeli się dobrze, jeżeli dobrze pójdzie, to uda mi się go wykupić gdzieś w połowie czerwca. No to byłby otwarty na trzydziestego czerwca, tak, no, na w pierwszy dzień wakacji.
No. Tak na wakacje możemy robić tam jakieś eventy typu, nie wiem, escape'y, coś takiego.
No, jakieś escape'y i takie różne zagraj z widzem, nie graj z widzem i, i tym podobne.
Zagrać z widzem. I T P i T D.
No, także nie byłby to duży serwer na dziesięć slotów, nie?
Mhm.
I to byłby, służył, ten serwer przy okazji by służył nam też do nagrywania właśnie tak jak wspomniałeś, yy, jakiś zagraj z widzem, czyli
Mhm.
takich różnych pierdół. Dobra. Coś jeszcze chciałeś dodać?
Tyle, że możecie się za niedługo spodziewać kolejnego audiologa na temat bardzo ważnych spraw na moim kanale. Będzie wielki przełom, tylko muszę, muszę znać waszą zgodę, ale to będzie w innym audiologu w ogóle.
No, a ja te moje serie nie wiem kiedy się zacznie, ale na pewno się zaczną. I na pewno będzie to nie dłużej niż tydzień. Na razie to tak same audiologi wchodzą, no ale cóż.
Albo jakoś ostatnio nie umie się pozbierać co do nagrywania.
No, ale to... To taki, miejmy nadzieję, chwilowy kryzys. Aha, a co jeżeli chodzi o Torch and Sword, bo w poprzednim audiologu powiedziałem, że, że się niby zgodziłeś, ale się zgodziłeś.
Tak, zgodziłem się.
To też powrócimy, ale nie wiemy kiedy.
No, to jakoś na wakacje będzie też.
Na wakacje albo gdzieś w połowie czerwca.
Tylko na wakacje będę, więc ciężko się wyrobić, bo jeszcze pewna seria, której nie mam zamiaru nawet mówić tutaj. Um, to jest taka niespodzianka też przy okazji na stu widzów. Tak sobie tak w ogóle będą chyba trzy niespodzianki na stu widzów u mnie.
Aha. No, no to dobra. Czyli na ten audiolog by to było chyba wszystko.
Tak, dokładnie nagrywamy już trzy minuty pięćdziesiąt siedem sekund.
pięćdziesiąt cztery, cztery minuty.
cztery minuty.
Tak, dobra. Także żegnamy się z wami, zapraszamy do subskrybowania i...
Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie ulubionych, dawajcie w górę.
Tak, tak, tak.
Na razie, cześć i czołem, narkocie, papa, to ode mnie.
No, trzymajcie się. Cześć i czołem.